Lubańskie Towarzystwo Tenisa Return wraz z Miejskim Domem Kultury w Lubaniu dla młodych miłośników gry w tenisa zorganizowało trzeci turniej tenisa ziemnego imieniem Jerzego Szmajdzińskiego dla dzieci i młodzieży do lat szesnastu.
Dzisiejszy turniej to jest turniej, trzeci turniej imienia Jerzego Szmajdzińskiego. Już od trzech lat odbywa się ten turniej. Zawsze gromadzimy od dziesięciu do szesnastu osób. Zjawiają się tutaj gracze z Lubania, ze Zgorzelca, z Bogatyni, z Jeleniej Góry. Także przekrój takich okolicznych miasteczek, tam gdzie grają dobrze w tenisa. I myślę, że na tym turnieju bardzo dobrze się bawią. A trzeba przyznać, że dzięki licznym sponsorom ten turniej coraz bardziej się rozwija, bo wiadomo, no jednak na nagrody potrzebne są odpowiednie fundusze i tutaj wiele zakładów pomaga nam w zorganizowaniu tego turnieju, w obsłudze medialnej między innymi Dom Kultury, Telewizja Komsat, Dziennik lub gazety też lubańskie, także tutaj dzięki temu ten tenis po prostu się rozwija.
Powiedzmy kilka słów o poziomie tegorocznego turnieju.
W dzisiejszym turnieju wygrała zawodniczka z Jeleniej Góry i trzeba przyznać, że prezentuje ona poziom już czysto zawodniczy. Jest to trzynastoletnia pani Kamińska, nie? I prawdę rzekłszy, reprezentuje ona poziom taki, że już w tej w okresie gdzieś dziesiąte, dwudzieste miejsce w Polsce pewnie zajmuje. Także jest to już poziom taki solidny. No i tutaj rzeczywiście, biorąc pod uwagę jej poziom, trzeba przyznać, że pod względem serwisu i forehandu, i backhandu technicznie odbie-, odbiera piłki rzeczywiście czysto technicznie. Także brawo. Trzeci turniej imienia Jerzego Szmajdzińskiego, który się już cyklicznie odbywa co rok w Lubaniu, został zakończony. Gratulujemy, Karolina Kamińska.
Bardzo jestem zdziwiona. Dlaczego niespodziewanie? Przepraszam bardzo.
Dlatego, że nie znaliśmy, bo nigdy tutaj nie przyjeżdżała.
Gratuluję. Tak, trzymaj.
A, to.
Super, pięknie puchar. Trzeba ułożyć tych facetów.
Karolinko, walcz, walcz, walcz. Zresztą niech oni się uczą od ciebie, co nie?
No właśnie, super.
Tak? A dla Karolinki mamy rakietę Wilsona, także myślę, że dobrze się służyć.
Gratulujemy, super.
Brawo dla Karoliny. Brawo.
Od jak dawna grasz w tenisa?
Od czterech lat.
Powiedz coś o swoich sukcesach.
No, zdobyliśmy mi y, drużynowe Mistrzostwo Polski do dwunastu lat z moim klubem Szczawna Zdrój.
Mhm. Mhm. A jak ci się podoba ten dzisiejszy turniej?
Bardzo fajny, na pewno przyjadę za rok.
Co było najcięższe, najtrudniejsze?
No, myślę, że każdy mecz był trudny i to zależy też od dnia.
W Lubaniu mamy do dyspozycji dwa korty tenisowe na Kamiennej Górze i w szkole numer jeden. Na jednym i drugim korcie e, wszyscy chętni, jak się zgłoszą, mogą brać udział. Jeżeli chcą się uczyć pod okiem e, instruktorów doświadczonych, to mamy tutaj do dyspozycji dwóch panów, którzy to prowadzą i w każdej chwili mogą nauczyć się technicznie forehand, backhand, e, serwis grać. Także nie ma żadnego problemu. E, Numer telefonu jest na ogłoszeniu przed kortem i jeżeli rodzice by chcieli, czy też dzieci same, przystąpić właśnie tutaj do towarzystwa, czy też grać w tenisa, w każdej chwili to jest możliwe.
To dla mnie wielka radość. Po pierwsze dlatego, że Państwo pamiętają mojego męża i pamiętają o moim mężu i o tym, że był człowiekiem, który kochał sport. I dla mnie ten turniej jest właśnie symbolem takiej wspaniałej pamięci, więc z tego powodu jestem bardzo szczęśliwa. A druga rzecz to jest to, co szczególnie dla mnie ważne, czyli sport dzieci, młodzieży, krzewienie kultury fizycznej i krzewienie sportu i wyrabianie pewnych nawyków jest niesłychanie ważne dla zdrowia, dla wychowania. Nikt lepszego sposobu wychowania dzieci i młodzieży niż, niż przez sport po prostu nie wymyślił. I to później w dorosłym życiu bardzo mocno pomaga w różnych sytuacjach życiowych. Ja się ogromnie cieszę, że są tacy nakręceni i zakręceni ludzie w Lubaniu, którzy ten turniej robią i namawiają dzieci i młodzież do tego, żeby w tym turnieju startować. Więc dla mnie to jest po prostu ogromna radość, że tak się wszyscy wspaniale cieszą sportem. To jest ogromnie ważna rzecz. Mówiłam o tym dzisiaj, bo to taki splot zdarzeń z ostatnich dni, ponieważ ja w piątek tydzień temu otwierałam dziesiąty turniej, ogólnopolski turniej Baba Cup, którego, który współtworzyłam i tworzę dalej. To jest ogólnopolska impreza dla kobiet. Takie miłe wyróżnienie mnie spotkało od prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego za krzewienie sportu wśród kobiet. To jest jedna rzecz. Dzisiaj znowu wielka przyjemność. Wysłaliśmy dzisiaj gimnazjalistów do Warszawy. Czwórka zresztą, troje z miasta i jedno dziecko z powiatu do Warszawy pojechali Po to, żeby otrzymać certyfikaty stypendiów od pana prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, ale też po to, żeby zobaczyć Sejm, Centrum Nauki Kopernik, muzea. Myślę, że dla nich to wielka frajda, więc ten dzień dzisiaj jest niesłychanie emocjonujący i właśnie związany z dziećmi i z młodzieżą, co mnie ogromnie cieszy.
Mhm. Pani poseł, y, ten turniej nosi imię właśnie pani męża. Y, Pamiętamy go, że był zawsze na, na publiczności, że działy się jakieś wielkie tutaj wydarzenia sportowe w naszym rejonie, ale czy sam miał czas na uprawianie tego sportu?
Bardzo się starał, ale przyznam, że z, z biegiem lat coraz mniej miał tego czasu, ponieważ miał coraz więcej obowiązków. I właściwie od momentu, kiedy został ministrem obrony narodowej, to potem było coraz trudniej, ale jak mógł tylko wykroić dwie godziny, to ja nawet wiedziałam, że to będzie kosztem takiego standardowego, typowego życia rodzinnego. Szedł na korty, ale jemu to wybaczałam, bo szedł na te korty, ale nawet już z własną córką przegrywał, czyli to był właściwy kierunek, bo to tak jest prawidłowo, kiedy nasze dzieci są od nas lepsze, tak ma być. A ponieważ my wszyscy kochamy bardzo sport, więc y, każda godzina, jeśli tylko mąż mógł ją spędzać na korcie czy w inny sposób, y, ale nie tylko uprawiając sport, ale też kibicując, bo był też wielkim kibicem, była mu zawsze wybaczana. I zachęcam wszystkich Państwa jeszcze raz po raz kolejny, całe rodziny do tego, żeby uprawiać sport i kibicować sportowi.